Robisz brzuszki, zjadasz mniej węgli, może nawet łykasz spalacze i dalej nie widać efektów. Znasz to uczucie? Mija tydzień, dwa i brzuch jak był, tak jest. Bo większość porad o spalaniu tłuszczu to mity, które brzmią dobrze, ale nie działają. W tym filmie obalam pięć najczęstszych mitów i pokażę Ci, co naprawdę przyspiesza spalanie. Żebyś w końcu widział efekty, przestał tracić czas i wiedział, że to, co robisz, ma sens. Wielu facetów, którzy chcą zrzucić brzuch, zaczyna od jednego. Brzuszki, planki, trening core. Bo skoro chcesz spalić tłuszcz z brzucha, to logiczne, że trzeba trenować brzuch. Tylko że to nie działa. I tu zaczyna się największe rozczarowanie. Ćwiczysz regularnie, czujesz pieczenie mięśni, leje się pot, masz wrażenie, że zaraz odsłonisz sześciopak. Mijają dni, potem tygodnie, a brzuch dalej wygląda tak samo. Zaczynasz zwiększać ilość serii, dochodzisz do dwustu, trzystu powtórzeń dziennie. I dalej nic. Dlaczego? Bo twoim problemem nie są słabe mięśnie brzucha, tylko tłuszcz, który je przykrywa. I tego tłuszczu nie spalisz, atakując tylko jedną część ciała. To właśnie największy mit treningowy. Brzuszki nie spalają tłuszczu z brzucha. One tylko wzmacniają mięśnie pod spodem. Bez deficytu kalorycznego nic się nie zmieni. I teraz badanie. W dwa tysiące jedenastym roku naukowcy z University of Connecticut przez sześć tygodni kazali jednej grupie robić same ćwiczenia na brzuch, a drugiej grupie nic. Efekt? Zero różnicy w ilości tkanki tłuszczowej na brzuchu. Dosłownie żadnej. Mięśnie były silniejsze, ale tłuszcz został tam, gdzie był. Chcesz widzieć brzuch? Nie rób więcej brzuszków. Zacznij spalać tłuszcz globalnie. Wyobraź sobie, że ktoś mówi ci: wypij to, a twój tłuszcz sam zacznie znikać. Brzmi zbyt dobrze, żeby było prawdziwe. A jednak tysiące osób dziennie w to wierzy. Spalacze tłuszczu, tabletki, proszki, szoty z nazwami jak Fat Burner, Thermo Shred, Belly Man. W teorii masz je połknąć i tłuszcz ma się bać. W praktyce czujesz pobudzenie, zwiększone tętno, może nawet się trochę spocisz, ale nie spalasz tłuszczu z brzucha, bo tak to nie działa. Większość spalaczy to po prostu miks kofeiny, zielonej herbaty, pieprzu cayenne i innych pobudzaczy. Nie ma w tym magii. Jest tylko efekt kopa jak po dwóch mocnych espresso. I właśnie na tym jedziesz, na pobudzeniu. Ale ono nie spala tłuszczu sama z siebie. Nie robi roboty za ciebie. Nie wyzeruje bilansu kalorycznego. A teraz zobacz. W badaniu opublikowanym w Journal of the International Society of Sports Nutrition sprawdzono efekt popularnego spalacza u aktywnych osób. Efekt po miesiącu?
Minimalny wzrost tempa metabolizmu, ale bez żadnego wpływu na redukcję tkanki tłuszczowej. Zero różnicy między grupą, która brała spalacz, a tą, która nie brała nic. Czyli jeśli liczysz, że kapsułka zrobi robotę, to tracisz nie tłuszcz, tylko czas i pieniądze. Nie potrzebujesz spalacza, potrzebujesz deficytu. Odetnij węgle, a brzuch zniknie. To chyba jedna z najczęściej powtarzanych porad w internecie. Brzmi prosto. Nie jedz chleba, makaronu, ryżu i spalaj tłuszcz. I faktycznie na początku coś się dzieje. Waga leci w dół, myślisz, to działa, ale chwilę później zaczyna się dramat. Zero siły na treningu, zjazd energetyczny po południu, rozdrażnienie, a w głowie tylko myśli o jedzeniu. I właśnie wtedy większość osób rzuca wszystko i wraca do punktu wyjścia. Dlaczego tak się dzieje? Bo to nie tłuszcz znika w pierwszych dniach, to głównie woda. Odcinasz węglowodany, organizm pozbywa się glikogenu, a z nim zatrzymanej wody. Waga leci, ale to tylko efekt wizualny, nie spalanie tkanki tłuszczowej. I to potwierdza nauka. W badaniu opublikowanym w Journal of Obesity porównywano dietę niskowęglowodanową i dietę zrównoważoną o tej samej liczbie kalorii. Wynik po dwunastu miesiącach identyczna utrata tłuszczu. Różnica tylko w samopoczuciu. Osoby na diecie bez węgli miały gorszą energię i trudniej było im wytrwać. Czyli nie musisz rezygnować z węglowodanów, żeby spalać tłuszcz. Musisz trzymać się planu, który da się wytrzymać, a bez energii nie dasz rady. Każdy chce spalić tłuszcz z jednego konkretnego miejsca. Jak pozbyć się brzucha, jak spalić boczki, jak schudnąć z ud. I tu pojawia się największe nieporozumienie w odchudzaniu, czyli spalanie miejscowe. Czyli robisz ćwiczenia na brzuch i spalasz tłuszcz z brzucha. Ćwiczysz nogi i nogi chudną. W teorii brzmi sensownie, w praktyce to tak nie działa. Ciało samo decyduje, skąd bierze tłuszcz jako paliwo i zazwyczaj zaczyna od miejsc, na których najmniej ci zależy. Tłuszcz z brzucha, boczków i bioder zostaje na koniec. Zawsze. Nieważne co ćwiczysz, nieważne ile brzuszków zrobisz, nie możesz zmusić organizmu, by spalił tłuszcz dokładnie stąd. I to nie opinia, to fakt. W badaniu opublikowanym w Journal of Strength and Conditioning Research sprawdzono, czy trening jednej części ciała przyspieszy spalanie tłuszczu w tym miejscu. Wynik? Uczestnicy trenowali tylko jedną nogę. Po kilku tygodniach spadek tłuszczu nastąpił równomiernie w całym ciele. Zero efektu miejscowego.
Wniosek jest prosty. Nie wybierasz, skąd schudniesz pierwszy, ale możesz wybrać, czy się nie poddasz, zanim to się stanie. Nie ma skrótu, jest proces i cierpliwość. Każdy chce efektów szybko. W tydzień, w dwa, najlepiej bez zmian, bez wysiłku, bez czekania. I tu właśnie większość ludzi odpada, bo kiedy nie widzą wyników po kilku dniach, myślą, że coś robią źle, że plan nie działa, że muszą zmienić dietę, trening, suplementy. Ale prawda jest taka, że spalanie tłuszczu nigdy nie było sprintem. To zawsze maraton. Organizm działa wolno, szczególnie przy tłuszczu z brzucha. A im więcej się stresujesz, tym trudniej idzie. I tu pojawia się paradoks. Im bardziej się spinasz, tym gorsze efekty. Dlatego klucz to cierpliwość. Nie jako dodatek, jako warunek. I teraz konkretnie. W badaniu opublikowanym w Obesity obserwowano osoby na deficycie kalorycznym. Po czterech tygodniach u niektórych zero zmian w obwodach, ale po dwunastu tygodniach efekt był widoczny u stu procent uczestników, czyli ci, którzy wytrwali, zawsze schudli. Różniło ich tylko jedno. Czas. Nie musisz robić więcej, musisz robić to dłużej. Skoro już wiesz, że spalacze, brzuszki i niskie węgle to mity, które sabotują Twoją redukcję, to czy Twoje codzienne śniadanie, nawet to zdrowe, też nie jest przypadkiem cichym sabotażystą? W tym filmie pokażę Ci trzy szybkie poprawki w jajecznicy, które pozwolą zaoszczędzić Ci nawet siedemset kilokalorii bez rezygnacji ze smaku.